Witam na konwencji wyborczej, na wiecu wyborczym pana Janusza Korwin-Mikke, który niesie, jak mówi jego hasło, wolność i praworządność. Ale ponieważ inni kandydaci również mają piękne hasło, pozwoliłem zaprosić sobie znawcę tematu, od którego pewno się dowiemy, na ile prawdziwe są tamte hasła, a na ile właściwe i prawdziwe jest właśnie to dla pana Janusza Mikke. Przekazuję mikrofon panu Stanisławowi Michalkiewiczowi, e, drugiemu najpopularniejszemu blogerowi w Polsce, przypominam, michalkiewicz kropka p l. Oddaję mikrofon.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, na pewno słyszeliście Państwo taką anegdotkę, jak to na placu Świętego Piotra w Rzymie odbywa się inauguracja pontyfikatu kolejnego papieża. Papież siedzi na majestacie w otoczeniu kardynałów, w otoczeniu biskupów z całego świata. Chóry śpiewają, wierni, oczarowani. No i w tym tłumie podziwiającym piękno tej uroczystości dwóch Żydów. Oczarowani przepychem, oczarowani scenerią. Jeden mówi do drugiego: a widzisz, a zaczynali od dzieciątka i stajenki. Proszę Państwa, starożytni Rzymianie, którzy każde spostrzeżenie potrafili ubierać w pełną mądrości sentencję, powiedzieli, że omnia principia parva sunt, to znaczy wszystkie początki są skromne. I przypominam tę sentencję na przekór tym wszystkim, którzy w tej chwili za pięć dwunasta, to znaczy na dwa dni przed rozpoczęciem wyborów prezydenckich, powiadają, żeby nie zmarnować głosu. To jest stary trik, który ma na celu skłonienie wszystkich do wyboru mniejszego zła. Nie popierajcie tego, co słuszne, nie popierajcie tego, co, w co wierzycie, nie popierajcie tego, o czym marzycie, nie popierajcie tego, o czym tęsk- za czym tęsknicie, tylko popierajcie to, co ma szansę. Może to jest łajdactwo, ale ma szansę. Całe szczęście, całe szczęście, że pierwsi chrześcijanie nie wyznawali tej zasady, bo wyobraźcie sobie Państwo, co by było, gdyby się kierowali syndromem zmarnowanego głosu. No przecież wszystko tak jak się zaczęło od dzieciątka i stajenki, to by się na dzieciątku i stajence skończyło. Ba, jeszcze gorzej, na szubienicy by się skończyło. Tymczasem, jak widzimy, ponieważ pierwsi chrześcijanie nie uznawali syndromu zmarnowanego głosu, no to dzisiaj, no dzisiaj to akurat nie, ale teraz możemy podziwiać inaugurację kolejnych pontyfikatów, tak piękne, z takim przepychem, że nawet Żydzi bywają oczarowani. Proszę Państwa, A ich byle co nie oczaruje. Proszę Państwa, cóż nam mówią nie tyle kandydaci, bo kandydaci, yy, zwłaszcza ci faworyci tych wyborów, im bliżej do wyborów, to tym bardziej zatracają poczucie rzeczywistości. Yy, no i opowiadają różne pięknie brzmiące bajki, ale co mówi zaplecze polityczne najgłówniejszego faworyta? Zaplecze polityczne najgłówniejszego faworyta, pan generał Marek Dukaczewski, powiedział niedawno, że jeżeli wygra pan marszałek Bronisław Komorowski te wybory, to on otworzy szampana. I słuszna jego racja, proszę państwa, słusznie otworzy szampana, bo w osobie pana marszałka Komorowskiego razwiedka, czyli wojskowe służby informacyjne, których jak wiadomo już nie ma, ale ta nieobecność stanowi tylko wyższą formę obecności. Wojskowe służby informacyjne w osobie pana marszałka zyskają kolejne narzędzie ręcznego sterowania okupowanym przez siebie krajem. No i to nam więcej wyjaśnia niż mówi, co będzie, kiedy wygra pan marszałek Komorowski. A co by było, gdyby wygrał pan prezes Jarosław Kaczyński, drugi faworyt tych wyborów? No, to już nam powiedział sam pan prezes Jarosław Kaczyński, że chce zakończenia wojny polsko-polskiej. W przełożeniu na język ludzki oznacza to nadzieję na zawarcie koalicji z Platformą Obywatelską. Obóz zdrady i zaprzaństwa wejdzie w koalicję z obozem płomiennych obrońców interesu narodowego. Ciekaw jestem, co z takiej sodomii może się narodzić. Proszę Państwa, jak widzimy, yy, obydwaj faworyci tych wyborów pięknie się różnią, to znaczy nie różnią się wcale. A zatem wszystko jedno, który z nich zostanie wybrany. Czy tym bardziej, że nawet pan prezydent Dymitr Miedwiediew ostatnio dostrzegł w panu Jarosławie Kaczyńskim wybitnego męża stanu, co oznacza, że również starsi i mądrzejsi dają pozwolenie na tę wielką koalicję. Więc już wiemy, co by nas czekało w przypadku wygranej. Proszę Państwa, to, że sytuacja nasza jest aż tak do bólu przewidywalna, jest konsekwencją wydarzenia, które miało miejsce czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy z inicjatywy obecnego tutaj kandydata Janusza Korwin-Mikke, podówczas posła Unii Polityki Realnej, została znienacka przez zaskoczenie przeforsowana w Sejmie uchwała lustracyjna.
Która była próbą ujawnienia agentury w strukturach państwa i uwolnienia państwa z tego gorsetu agentury. Jak państwo wiecie, ta próba się okazała nieudana. Agentura okazała się bardziej wpływowa i to nie tylko w środowiskach politycznych, ale i we wszelkich innych, które teraz korzystają z takiej uniwersalnej formuły, że przytrafił, przytrafił im się ten kazus paskudeus bez swojej wiedzy i zgody. Bez swojej wiedzy i zgody zostali zarejestrowani jako tajni współpracownicy, ale to już jest drobiazg. Zwracam uwagę, że ta organizacja, ta tajna służba wojskowa, najpierw W S W, a później Wojskowe Służby Informacyjne, które w zwartym szyku przeszły całą transformację ustrojową, ponieważ ją przygotowały i pilnują interesu do dzisiejszego dnia, starają się nie dopuścić do tego, żeby pojawił się na scenie politycznej ktokolwiek, kto by tę okupac-, kto by Polskę spod tej okupacji razwiedki wyzwolił. I dlatego rozgrywane są kampanie polityczne, wszystkie jak do tej pory, w łonie establishmentu, w łonie partii okrągłostołowych, które gwarantują, że ta okupacja Polski przez tajne służby zostanie zachowana, zostanie utrzymana. I staje oto przed wami kandydat, którego poznałem w okolicznościach dla mnie trochę dramatycznych, mianowicie w obozie dla internowanych w Białołęce w okresie stanu wojennego. No i myślę, że poznałem go dobrze. Poznałem go dobrze, poznałem jego poglądy, wywarł wpływ na mój sposób myślenia również. I jest to jeden człowiek, jedyny chyba spośród takich polityków znanych, który tych poglądów nie zmienił. Ale bo też nie ma takiej potrzeby, bo i sytuacja się nie zmieniła. Polska tak jak była okupowana przez tajne służby, tak jest okupowana przez tajne służby do dnia dzisiejszego. No i nie ma w związku z tym żadnej potrzeby zmian-, zmieniania poglądów. Trzeba Polskę wyzwolić spod tej okupacji. No ale jak to zrobić, to sam kandydat lepiej ode mnie powie, bo to on kandyduje, a nie ja. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przed Państwem Janusz Korwin-Mikke, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Proszę Państwa, ja nie umiem mówić tak kwieciście, takimi wspaniałymi parafrazami, jak mój znakomity przedmówca. Ja walę prawdę prosto w oczy. Niektórzy co wrażliwsi tego nie wytrzymują. Niektórzy mówią, jak tak można po prostu i zwyczajnie. Nawet moja połowica tutaj mówi, Januszku, tak delikatniej, ostrożniej, prawda? No cóż, ja uważam, że polityka to męska sprawa.